Cześć. Cześć. Udało się dojechać do Zakopanego w końcu. Chociaż długo to trwało, jeszcze mieliśmy parę rzeczy do załatwienia po drodze.
Jak zawsze.
Oczywiście nie jesteśmy do końca przygotowani tak jak powinniśmy, bo nie mamy kurtek przeciwdeszczowych. A ma padać. Zamówiliśmy sobie jakieś kurteczki, idziemy je odebrać. I jesteśmy na Antałówce. I idziemy sobie szlakiem żółtym na Krupówki.
Na Krupówki, tak. To jest żółty szlak?
Nie wiem.
Nic tu nie widzę.
Nic nie widzisz?
Nie.
Próbujemy znaleźć Krupówki. Już trochę ich szukamy.
Gdzie tu jest dworzec?
Ale akurat w chodzeniu po miejscowościach to nie mamy mocnego skilla.
Wprost przeciwnie.
Udało nam się dojść do centrum Zakopanego. Znaleźliśmy w końcu nasz hotel. Dobra, coś zjemy dobrego i idziemy dalej.
Mamy to.
Tak, udało się odebrać. Mam nadzieję, że nasze kurtki, bo jeszcze nie rozpakowaliśmy. Jakbyście zamawiali paczkę na Krupówkach, to jest do odbioru w sklepie Kacper. Krupówki 29.
Ale pomyślałeś, że to idealna para, to dotyczy butów?
Dobra, a w którą stronę my mamy iść?
Nie mam zielonego pojęcia.
Tędy idziemy. Nie wiem, moim zdaniem super jest ta ścieżka.
No tak, ale ujęcia to ty robisz takie szybkie jak jakiś horror klasy B.
No w ogóle jak filmy klasy B.
No to Ukryte zło, czy jak to był ten taki horror komediowy z B. Tak, jesteśmy tacy starzy.
Ja nie jestem, ja nie pamiętam. <laughs> Nie no, kapitalnie się idzie, zobacz.
No przyjemnie, przyjemnie.
Znowu pod górkę?
Właśnie. Przepraszamy, że dzisiaj tak vlogowo. Tomasz dziwnie schodzi, jakoś wężykiem.
Bo po tej klipce.
Wydaje się, że powinniśmy się tu zatrzymać na małe co nieco.
Dobrze, Kubusiu, Puchatku.
Czy warto wejść na NOSAL?
Tak, oczywiście, jeżeli mamy 2 godzinki.
No, 2,5.
Tak, to warto po prostu przed wycieczką, po wycieczce.
Można z samego rana o świcie nawet wskoczyć. Można wieczorem.
Można po południu. Czy jest to wycieczka dla każdego?
Nie, na pewno nie. No trzeba pamiętać, że NOSAL, mimo że nie jest wysoka góra jak na Tatry, to jest skalista.
Uważać w deszczową pogodę, mroźną,
To co ważne, na Nosalu nie ma żadnych ułatwień.
barierek, łańcuchów, kładek
Tak jak w Pieninach na przykład. Łatwo spaść z Nosala, wbrew pozorom. Trzeba uważać. I tak też tam są dość duże te przepaści.
i niebezpieczne.
No i też szlak, który wymaga dość dobrej kondycji. Trzeba mieć dobre buty na skały.
Tak, to nie, ja bym powiedział, że tak, że to, że jest blisko, to nie znaczy, że jest łatwo. Nie mylić tych pojęć.
I to, że jest nisko, to też nie znaczy, że jest łatwo. Kijki na Nosala chyba nie są potrzebne.
To my nigdy nie używamy.
Do zobaczenia jutro.
Na rysach?
Wkurwiony. Mogliśmy to poćwiczyć kiedy indziej, no. Ale dobra. A to muszę zatrzymać najpierw.
Co masz tak krzywo plecak?
Bo ja mam takie krzywe plecy.
No gdzie? Sebastian, weź sobie wyrównaj, bo masz za krótki ten sznurek dużo. No jak ty chodzisz? Wiesz, jak wyglądasz śmiesznie z tyłu?
Quasimodo.